Siema, siema widzowie, z tej strony Kapi. Dzisiaj sobie zagramy znowu w Stumble Guys. Ja, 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 ja. Tam trochę się opóźniłem z, z odcinkami, ale gdybym trafił sobie sto pięćdziesiąt, wam w ogóle coś pokażę. Tutaj w ogóle coś chyba nowego. No właśnie, ten latający skinek już kilkanaście, ale dobra, najpierw sobie zakręćmy kołem. Trochę chyba to mam za głośno, ale dobra, zaraz sobie ściszymy. I co będzie, ja bym chciał, no nie wiem, zwykłe. Dwa, dwa te żetony. Ale dobra, zostawcie łapeczkę w górę, suba i napisz jakiś miły komentarz, ja mam przypnę serduszko. Więc będzie pięć gemów, mamy pięć gemów. Yy, dobra, ra, ra, ra. Jest jakaś oferta w sklepie? Dobra, może do ofert to sobie, to sobie zaraz widzowie przejdźmy. Yy, ale tak. Yy, dobra. Yy, Okej, tego nie było jakby co widzowie. To się wytnie. <laughs> Nie będę teraz wycinać, ale dobra. Lecimy, no właśnie, trafiłem go, ostatnio go trafiłem, więc no, nie, nie wiem, ja sobie po prostu zmieniłem język na Koreę, serwer na Azję, zakręciłem bliskiej lub lepsze jeden raz i mi wypadł. A wiecie, co jest najfajniejsze? Ja wam coś widzowie pokażę. Popatrzcie, jest za darmo skinek, to nie? Ładnie darmowy skin. Ten skin, co nie? Odbierzemy sobie, wyposażymy. I bar... Yy, ten skin ogólnie to jest legendarny, to nie? Nawet go trochę wycinam. Ale to jest ogólnie skinek legendarny, co nie widzowie? A, jeszcze nie mam jakby co z tą po prostu odblokowanego. To jest skinek legendarny, tak jakby... Wow! Bo... <laughs> Dobra. Yy, dobra. Ale sobie zaraz rundkę nim zagramy. Ale w ogóle ale ja nie wiem, to nie, bo... Bo... Nie wiem, dobra. No właśnie, kolejny latający skin. Kolejny. Ile tych latających? Mamy już raz. Ym, dwa. No ten akurat jeździ, ale tego nie, no to dwa i jeszcze ten banan. Ej, ja jej nie widziałem! Oj, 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 widzowie. Czy tutaj można go w tym oto kole trafić? Zaraz sobie przejdziemy do gierki.
Ym, tak, można tutaj, ale to jest jeden procent na legendę. Pixel Guy! Pixel Girl! Pixel Girl! Ja mam, widzowie, jak dobrze wiecie tego... Gdzie on jest? Pixel Guy'a, a tutaj jest Pixel Girl. Ja jej nie będę miał, widzowie. No nie, no nie będzie ma, miał mój Pixel Guy dziewczyny niestety. Trochę mi się kable poplątały, ale to nic. Co nowego? Tu nic. Dobra, zmieńmy sobie jeszcze kroczki. Yy, na przykład na... Dobra, U S A. I jest coś nowego, co nie? Kto mnie zapraszał w ogóle? Dobra, zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Czy się da radę przyłączyć? No niestety nie da rady. Ale dobra, co tutaj jest? Powoli i spokojnie, tak wyścigu nie wygrasz. Udowodnij, że jesteś najszybszym zawodnikiem i prześcignij konkurencję w tych mapach wyścigowych. No praktycznie to jest praktycznie tak samo. No, dobra. Pozdrawiam cię do tego gościa, to nie... Dobra, <laughs> nieważne. Nie wiem, czemu ja nie mogę, nie mogę dołączyć, ale mniejsza. Yy, dobra, pozdrawiam tych dwóch, więc macie pozdro ode mnie. <laughs> I dobra, ja sobie jak zwykle nagrywam odcineczek, mówię, nikogo nie ma dostępnego w Stumble Guys, to sobie nagram spokojnie, a tutaj już, już są dostępni widzowie, więc fajnie, że sobie z kimś zagramy. Ale no, dobra. Mm. Ja w ogóle przyszepnę wam serduszko teraz do komentarza i no. O, trzy, cztery, co jest? Ej, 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 tej jednej osoby to nie było, ale też masz pozdro ode mnie. Więc no. Ty, czemu Marcel jakiś tam, no Marcel się nie rusza? Ale dobra. Ogólnie, jeśli to oglądacie, to macie wszelkie pozdrowienia ode mnie. Gorek, Panda i jeszcze Marcel.
Macie wszelkie pozdrowienia ode mnie. Ale ja nie mam lagów, co o dziwo. I, i tak jakby fajnie, bo chciałem sobie w końcu pograć z kimś, nie mieć lagów. Jak wiecie, jak nagrał, to on zaraz odpadł. Czemu Gugorek odpadł? Ło. Czemu Gugorek odpadł? Co jest, widzowie? Ale dobra. Ale dużo... Ja też odpadłem przez lagi, ale sobie zobaczmy, jak oni sobie poradzą. Dobra, tutaj panda ma problemy, ale czy to zasejwuje? No niestety nie zasejwowała panda, ale dobra. O. Ja w ogóle chciałem sobie sobie, miałem inne plany na odcinek, a są inne. Więc no. Ale dobra. Dobra, dobra. Na trzydzieści dwie osoby Block Dash. Ja to, ja to już widzę, widzowie, mój, jak mojego komputer, jak mój komputer się rozsadza, co nie? W ogóle, dobra, sorry za Messengera, ale dobra. Yy, lecimy, widzowie. Lecimy, dy. Yy, ja nie widziałem, bo ja nie widziałem, jakby ja sobie dołączyłem od razu standardowa, albo wybierali gierki. Na bank wybierali, bo standardówkę by nie strzelili, chyba że to nowe, co nie? Dobra. Ty, ja nie mam lagów. To tu jest. Sorry widzowie za zegarek mój, ale przychodzą jakieś tam wiadomości. Więc jeśli by było słychać go w tle, to sorki. No ale wiecie, jak to jest. Ale do... Dobra. Ty, czy się Marcel Pro O O przez dwa O dostanie? Dobra. Hop. No góry! No, dobra, Marcel, Marcel. No nie, no ja go teraz, ja go teraz piłkę daję.
No kurde, widzowie! O, ma piąchę, jeszcze co tam wszedł. Ale dobra. Ej, dopiero biegnie Gorek? No nie no! <laughs> Ja... Dobra, widzowie, ja musiałem już wejść, bo mi tutaj zasłania tak jakby pole do nagrywania, program do nagrywania kawałek. Ja nie widzę, ile mam ludzi ten. Ale w ogóle wszyscy mają tylko skilla, więc jest git. Ale już drugi widzę lagi, widzę już lagi, co nie, widzowie? dziewięć minut odcinka, praktycznie dziewięć minut i trzydzieści pięć sekund. W tym momencie czterdzieści. Ale dobra. Za niedługo też będzie, będą filmy pewnie z Kapi Games Plus, więc tam będziecie mieli link w opisie do kanału mojego drugiego. Tam, więc no. Dobra. Ej, jakim cza-, jakim, jakim sposobem ja nikogo nie podciąłem, ale teraz to ja... A, w ogóle sobie nie, dzisiaj nie zagrałem tym kapitanem Golden, ale no, lecimy. Light, widzowie. Gdzie jest? Dobra, panda, przejdź to, błagam. Dobra. I na finał, ja ich tak dobrze już znam, że wiem tylko, że będzie block dash na finał, co nie, widzowie? Ja jestem założony o sto procent, chyba że to jest gierka standardowa, to okej. Ale serio. Dobra, lecimy. Dobra, widzowie. No, w ogóle Marcel Pro O O ma jakiś fajny taniec. W ogóle, dobra, to jest gierka standardowa. To trzeba sobie teraz wygrać. Wygrać to muszę dla was. Dla was to wygrywam. Kurde, widzowie, ja tego już nie wygram. No ja już tego nie wygrywam. Ale kto wygra? Dobra, chyba... Dobra, widzowie, zobaczmy, kto wygrał. Nie, no ej, ale co to było za X? Co je? To było to? To było to, widzowie! Ale dobra, w dzisiejszym filmie to by było na tyle. Sobie jeszcze odbierzemy Stumble Pass. Dobra.
Dobra, ciekawe, je, jeśli by teraz nam wypadł, widzowie, Cristiano Ronaldo jeszcze, Cristiano Ronaldo. Nie wiem, czy on jest jeszcze do zdobycia, ale nie, boksa grać. No nie, dobra. Ale dobra. To by było w dzisiejszym filmie na tyle. Zostawcie łapeczki w górę, suba na kanale i nara.